Witam wszystkich widzów kanału Tajemity. Mimo pewnych dowodów rzucających światło na budowniczych piramid, świat naukowy nadal twierdzi, że piramidy budowali ludzie. A jeżeli się okaże, że to nie ludzie, lecz giganci? I tym zajmiemy się w dzisiejszym filmie. Gigantami, a w sumie gigantem o imieniu Xelhua. Z czasu potopu, który, jak niosą legendy i podania starożytnych Indian, zbudował największą na świecie piramidę w Cholula w Meksyku. Wielka piramida Choluli lub Tlachihualtépetl w Nahuatl oznacza wzgórze wykonane ręcznie. Znajduje się siedem kilometrów na zachód od Puebla de Zaragoza, stolicy meksykańskiego stanu Puebla. Jest to największe stanowisko archeologiczne na świecie w obrębie piramidy świątyni, jakie istnieje w dzisiejszym czasie. Piramida jest tak sprytnie zbudowana, że może pozostać niezauważona, zwłaszcza że jest ukryta pod wielkimi roślinami, które na niej rosną. Kiedy Cortez i jego ludzie przybyli do Choluli w październiku tysiąc pięćset dziewiętnastego roku, około tysiąc osiemset lat po zbudowaniu piramidy, w ciągu jednej godziny zmasakrowali około trzy tysiące osób, co stanowi dziesięć procent całej populacji miasta, i zrównali z ziemią wiele ich struktur religijnych, zabytków kultury, bezcennych reliktów przeszłości. Hiszpańscy zdobywcy osiedlili się na wspomnianym terenie i wszędzie wznieśli swoje kolonialne budynki i kościoły. Jednak jeśli chodzi o Cholula, Hiszpanie nie zdawali sobie sprawy, że istnieje tak ogromna świątynia. Siepacze Corteza myśleli, że to niszczejące wzgórze i na jego szczycie postanowili wybudować kościół pod wezwaniem Virgen de los Remedios. W sumie zamieszanie Europejczyków w tej sprawie uratowało piramidę przed zniszczeniem. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku szwajcarski archeolog Adolph Bandelier zbadał ukrytą osadę stworzoną przez cywilizacje mezoamerykańskie. Przyczyniła się do tego ekspedycja Lorillarda pod nadzorem Désiré Charnaya, fotografa i archeologa cywilizacji prekolumbijskich w Meksyku. Od tego czasu pomiary uzyskane w wyniku badań w tym obszarze są imponujące ze względu na swoją wielkość. Chociaż konstrukcja leżąca u podstawy tej góry nie osiąga wysokości Wielkiej Piramidy w Gizie, która pierwotnie miała sto czterdzieści sześć metrów, to jednak z pewnością ją przewyższa objętością. Tlachihualtépetl ma około sześćdziesiąt pięć metrów wysokości i mierzy czterysta pięćdziesiąt na czterysta pięćdziesiąt metrów, czyli prawie dwa razy więcej niż Wielka Piramida w Egipcie, co daje całkowitą objętość czterech milionów pięciuset tysięcy metrów sześciennych. Stąd Wielka Piramida Cholula ma podstawę czterokrotnie większą niż Wielka Piramida w Gizie. Według ekspertów taka megalomańska praca była wynikiem siedmiu nałożonych na siebie piramid, z których każda pokrywała całość poprzedniej piramidy.
To zmotywowało do stopniowego powiększania bazy archeologicznej, co zaowocowało wpływem ogromnych środków finansowych. Ta ciężka praca archeologów, którą obserwujemy nawet do dzisiaj, przyniosła jej tytuł największej piramidy na świecie, odnotowany w Księdze Rekordów Guinnessa. Co ciekawe, z siedmiu poziomów archeolodzy zdołali przestudiować tylko trzy. Z pewnością dałoby się przestudiować wszystkie poziomy piramidy, ale czarni kapłani czuwają i nie oddadzą swoich zdobyczy wyrwanych terrorem z historycznej przeszłości. Głównym powodem tego jest fakt, że katolicka świątynia na szczycie została uznana za historyczne dziedzictwo narodów meksykańskich, blokując tym samym badania pozostałych poziomów z uwagi na to, że katolicka świątynia może zostać naruszona. W sumie to można by było podyskutować nad tym dziedzictwem narodowym Meksykanów, chyba że u nich tak samo jak u nas przyszłości nie ma, a cała historia naszego narodu zaczyna się od chrztu Polski. Widać i historią tutaj kieruje silniejszy. Podobnie jak w przypadku piramid w Gizie w Egipcie, nie ma również zapisów opisujących, kiedy i jak wzniesiono piramidę w Choluli. Archeolodzy i badacze zdołali dotychczas jedynie naszkicować szacunki, umieszczając jej budowę około trzystu lat przed naszą erą. Jednak w mitach o założeniu tysiącletniej i teokratycznej Choluli cud architektury przypisywany jest gigantowi o imieniu Xelhua, który uratował się od powszechnej powodzi, chroniąc się w jaskiniach góry Tlaloc, boga deszczu. Następnie Xelhua skierował swoje kroki w stronę doliny Cholula, gdzie nakazał mężczyznom wznieść piramidę ku pamięci. Według zapisów mnichów dominikańskich, którzy odwiedzili to miejsce w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku, legenda głosi: w czasie powodzi giganci żyli na ziemi. Wielu zginęło zanurzonych w wodach, niektórzy zamienili się w ryby, a tylko siedmiu braci zostało uratowanych w jaskiniach góry Tlaloc. Xelhua, olbrzym, udał się do miejsca, gdzie później nazwano je Holollan i z dużymi adobami wykonanymi w Tlalmanalco, bardzo odległym miejscu, nakazał ludziom zbudować piramidę na pamiątkę góry, w której został uratowany. Zirytowanemu Tonacate Kutli, ojcu wszystkich bogów, grożono wzniesieniem się do chmur. Rozpalił on więc niebieski ogień i wielkim kamieniem w kształcie ropuchy zabił wielu budowniczych, rozpraszając innych. W związku z tym pracę przerwano, a pomnik został później poświęcony Quetzalcoatlowi. Czy nie przypomina to wam czasami naszej historii o wieży Babel i wielkim Zigguracie?
Kim był naprawdę Xelhua? Być może był ocalałym z mitycznej Atlantydy, jeden z ostatnich mędrców, który przekazał kulturę budowy piramid naszej obecnej cywilizacji. Czy jest możliwe, że struktury takie jak Cholula i inne rozsiane po całym świecie są świadectwem przodków ludzkości, którymi byli giganci? Może jeszcze kilkadziesiąt lat temu trudno byłoby odpowiedzieć na to pytanie, mimo że Goliat, którego zabił Dawid, jest opisany w Biblii i to bardzo dokładnie, co poświadcza niejako istnienie gigantów. Ale dzisiaj świat naukowy jest już pewien tego, że się nie wymiga od istnienia gigantów z przeszłości, gdyż zaprzeczenie tego faktu jest równe z traktowaniem czyjegoś stanu umysłowego na pograniczu średniowiecza. Xelhua nie był sam. Dominikanie twierdzili, że byli jeszcze inni giganci. Być może mieli na myśli tutaj Quinametzinów, przedhiszpańskich gigantów, którzy zamieszkiwali Meksyk. Według azteckich legend Quinametzini to giganci, którzy w archaicznych czasach zamieszkiwali Mezoamerykę i Meksyk. Quinametzin i inne humanoidalne olbrzymy są wymienione w mitologii azteckiej i mezoamerykańskiej oraz w hiszpańskich kronikach. Te tajemnicze istoty miały ponad trzy metry wysokości i ważyły około dwieście siedemdziesiąt do trzystu kilogramów. Żyli w czasach znanych jako era czwartego słońca i mówi się, że zbudowali piramidy Teotihuacán i Wielką Piramidę Cholula. Te mitologiczne istoty są związane z opowieścią o pięciu słońcach Azteków, która mówi o istnieniu pięciu epok z pięcioma różnymi rasami w odległej przeszłości Ameryki. Zostały stworzone przez bogów w erze czwartego słońca, czyli Atltonatiuh, Słońca Wody. Kodeks Ríos lub Kodeks Watykański, który koncentruje się na ludziach Tolteków, Chichimeca, pokazuje Azteków walczących i chwytających jednego z tych gigantów. Imię giganta, które pojawia się w kodeksie, to Quinametzin. Słowo pochodzi od quinametli, co oznacza olbrzyma. Mitologia Azteków mówi, że istoty te zamieszkiwały Meksyk i Amerykę Środkową i że rdzenni mieszkańcy walczyli z nimi. Zostali unicestwieni przez azteckich bogów przez uniwersalny potop lub powódź z powodu ich grzechów lub zła, podobnie jak Nefilim. Czterech z tych Quinametzinów to Cuauhtémoc, Itzcoatl, Izcacli i Tenexuche, którzy w tajemniczy sposób podtrzymywali lub nosili niebo lub firmament na początku ery Piątego Słońca. W relacjach Azteków jest też Tzilacatzin, gigantyczny wojownik Otomi z Meksyku, Tlatelolco, który przybył jako bohater podczas zdobywania Tenochtitlan podczas inwazji hiszpańskiej. Wielu kronikarzy i kapłanów skrybów znało gigantyczne legendy opowiadane przez aborygenów starożytnego Meksyku.
Walka Bernardino de Sahagun stwierdziła nawet, że budowniczymi piramid w Teotihuacan i Cholula były właśnie te kolosalne humanoidy, a kopce pogrzebowe, które zrobili dla Słońca i Księżyca, są jak wielkie góry zbudowane ręcznie, które wydają się być naturalnymi górami, a nimi nie są i nadal wydają się niewiarygodne słowa, że są one budowane ręcznie. Ale to prawda, ponieważ ci, z których zostali stworzeni, byli gigantyczni, a nawet to jest wyraźnie widoczne na wzgórzu lub górze Cholulan, co jest oczywiste, że są wykonane ręcznie, ponieważ mają ceglane podstawy i są pobielone. Brat Diego Duran wspomniał również o obecności olbrzymów w regionie Puebla Tlaxcala. Są ludzie, którzy twierdzą, że znali olbrzymy z Tlaxcala, Choluli i Huejotzingo. Mówią, że były to olbrzymy żyjące w górach. Duran stwierdził, że długie i duże kości znaleziono w tym regionie Puebla, które widział na własne oczy podczas ich wydobywania. Mówił także o bitwach między gigantami a Cholultekami. Ponadto Fray Andres Olmos poinformował o kolekcji gigantycznych stojących kości w pałacu Antonio de Mendoza, wicekróla Nowej Hiszpanii. Azteckie konstrukcje piramid Teotihuacan i Wielkiej Piramidy Cholula należą do najbardziej niesamowitych i megalitycznych w Ameryce. Według mitów Azteków Teotihuacan i Cholula zostały zbudowane właśnie przez Quinametzinów. Wielka Piramida Cholula została zbudowana przez Xelhua, który założył również miasta prekolumbijskie, takie jak Cuacuejolan, Itzocan, Epatlan, Teopatlan, Tehuacan, Cuscatlan i Teotitlan. Innymi założycielami miast przedhiszpańskich z grupy Quinametzin byli Tenoch, założyciel Tenochtitlan i Otomil, założyciel Xilotepac i Tollan. Ta informacja z Quinametzin jest imponująca, ponieważ przedstawia wiele dowodów na istnienie gigantów prekolumbijskiej Mezoameryce. Co na to współczesna nauka? Czy choć raz przyznała innym rację? Płonne nadzieje, bowiem historycy akademiccy uważają, że gigantyczne kości znalezione przez Hiszpanów mogły być skamieniałościami dinozaurów.